Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym przedstawić Wam przepisy Urzędu Lotnictwa Cywilnego Wielkiej Brytanii dotyczące samolotów bezzałogowych C A P siedem dwa dwa. Są to wytyczne Brytyjskiego Urzędu Lotnictwa Cywilnego na wykorzystanie samolotów bezzałogowych w przestrzeni powietrznej Wielkiej Brytanii. Celem tego dokumentu jest zwrócenie uwagi na wymogi bezpieczeństwa, które muszą być spełnione w zakresie zdolności do lotu, stworzenie, stworzenie ram prawnych, które pozwolą na pełną integrację działań dronów z załogą lotów statków powietrznych w całej przestrzeni powietrznej Wielkiej Brytanii. I tutaj mamy ogólnie ten C A P siedem siedem dwa dwa, to jest taki guidance book, jakby no, zawiera on naprawdę sporo informacji, jakie, jakie są wytyczne działania bezpieczne, bezpiecznych lotów na terenie Wielkiej Brytanii, czyli jakie są przepisy prawne, co powinno się robić samolotem. Czyli to jest ogólnie to wszystko, co, co, co musicie wiedzieć na temat ogól-, bezpiecznego lotów dronów, znajdziecie w tym, w tym przepisie C A P siedem dwa dwa. Więc proponuję Wam się zapoznać z nim. Znajdziecie ten C A P siedem dwa dwa na stronie C A A i jest tam bardzo obszernie opisane wszystkie zasady. Między innymi jakie są segregacje przestrzenne powietrza, visual line of sight, low, low aircraft mass i wiele, wiele jeszcze innych przydatnych informacji. Dlatego za, za, proponuję zapoznać się właśnie z tym przepisem.